dwudziestopięciolatka powala swoją urodą i talentem. Madison Beer zachwyca. Madison Beer, lepiej dobrze zapamiętajcie to imię i nazwisko, bowiem dwudziestopięcioletnia wokalistka coraz mocniej zaznacza swoją obecność w showbiznesie. Jest przepiękna i szalenie utalentowana. Już teraz można ją określić mianem jednej z najciekawszych młodych piosenkarek. Poznajcie bliżej Madison Beer. Kim jest Madison Beer? Madison Beer urodziła się piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Jericho w stanie Nowy Jork. Madison Beer zaczęła swoją przygodę z muzyką w młodym wieku. Już jako trzynastolatka zdobyła uwagę Justina Biebera, który udostępnił jeden z jej coverów na Twitterze. Dzięki temu jej talent został zauważony przez szerszą publiczność, a Madison zyskała ogromną popularność. Szybko podpisała kontrakt płytowy i zaczęła pracę nad swoim debiutanckim materiałem. To, co wyróżnia Madison, to jej niezwykły głos. Posiada szeroką skalę wokalną i potrafi z łatwością poruszać się między różnymi gatunkami muzycznymi, od popu po R and B. Jej interpretacje utworów są pełne emocji, co sprawia, że słuchacze łatwo mogą się z nią utożsamiać. Utwory takie jak Selfish czy Reckless pokazują jej umiejętność przekazywania głębokich uczuć za pomocą muzyki. Kariera Madison Beer. Madison Beer w dwa tysiące osiemnastym roku wydała epkę pod tytułem As She Pleases, która stanowiła przedsmak tego, co w kolejnych latach będzie serwować piękna i zdolna wokalistka. Beer swoje debiutanckie solo pod tytułem Life Support wydała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dwa lata później przyszedł czas na krążek Silence Between Songs. Nie tylko talent wokalny sprawia, że słuchacze kochają Madison Beer. Jej uroda i wyczucie stylu są równie imponujące. Artystka doskonale wie, jak prezentować się w mediach społecznościowych i na scenie. Jej profil na Instagramie to prawdziwa uczta dla oczu, gdzie można podziwiać zarówno codzienne, jak i profesjonalne zdjęcia, które przyciągają miliony fanów.
Madison często eksperymentuje z modą, nie bojąc się odważnych stylizacji. Zobaczcie sami.